Nie, to tylko moja wyobraźnia znowu płata mi figle. Ty idź poszukaj krwi tytana, a ja poszukam swojego talizmanu. Biedny się... Czy znalazłaś krew? Luz. Czy nie użyłaś lodowego glyfu, by się tu dostać? Twoja magia działa. Widziałem, glify tu działają. Luz, dziękuję za twoją pomoc, ale już cię nie potrzebuję. O, tutaj jesteś. Uff. Nawet się nie postarałaś. Widzisz, dlatego jesteś pożyteczna. Jesteś zdesperowana, by pomóc ludziom, Luz. Ty uczyniłaś.
Dzięki wam mogę skończyć swoją pracę jako łowca wiedźm, zaczynając na was!
Tak jest. Nie chcesz, żebym ja skrzywdził waszego pięknego talizmana. Nie obchodzi mnie to. Żegnaj, Evelyn. Nie! Tak nie może być!